Ostatnio dużo myślałem o wierności Bożej. I powiem wam, bardzo poruszył mnie werset Księgi Trenów, Lamentacji, a które, który brzmi w ten sposób, trzeci rozdział, werset od dwudziestego drugiego. Niewyczerpane są objawy łaski Pana. Miłosierdzie Jego nie ustaje. Każdego poranku objawia się na nowo. Wielka jest wierność Twoja. Boża wierność jest wielka, ale pamiętajmy, że te słowa napisał Jeremiasz. Jeremiasz, o którym mówi się, że to był taki płaczący prorok. Człowiek, którego Bóg powołał do tego, żeby głosić w bardzo trudnych czasach. Bo jeden król był gorszy od drugiego, każdy następny <laughs> jeszcze gorszy. Były to czasy, nie, czasy niewoli, były to czasy buntu. I tak jakby Bóg go powoływał i mówi do niego: Jeremiaszu, ja chcę, żebyś głosił tym ludziom. Ale pamiętaj, takim jakby małym druczkiem, oni i tak cię nie będą słuchać. Będą cię bić, będą ciebie szydzić, będą ignorować ciebie, ale się tym nie przejmuj. Po prostu głoś słowo. Jeremiasz napisał Księgę Jeremiasza, Księgę Trenów i on, widząc te wszystkie rzeczy, które się dzieją wokół niego, jednak napisał te słowa. Boże, wielka jest Twoja wierność. I gdy czytamy tą Księgę Trenów, to widzimy w pierwszym, drugim rozdziale, jak Jeremiasz pisze takie bardzo trudne słowa, mówi o tym, co się dzieje wokół niego, jak trudny jest to czas, że, że praktycznie czytając to wydaje się, że nie ma nadziei. Jest coraz gorzej. Ale jakby dochodzi do trzeciego rozdziału, to tak jakby przestaje mówić o tych wszystkich problemach, ale zaczyna rozważać wierność Bożą i o tym, jak Bóg jest wierny pomimo tych wszystkich rzeczy. I to jest piękne, bo te słowa, które mówią o, wiel- o wierności Bożej, Jeremiasz nie pisał gdzieś tam na szczytach gór. On pisał je w głębokiej dolinie, w ciemnej dolinie, tam gdzie znajdował się i emocjonalnie, i fizycznie. A jednak dostrzegał, że Boża wierność jest niezależna od sytuacji, w której się znajduje. Bo Bóg jest wierny bez względu na okoliczności. To, co napisał, każdego poranka objawia się na nowo Jego łaska, Jego miłosierdzie, Jego dobroć, Jego wierność. Bo on każdego ranka, gdy otwierał oczy, widział to spustoszenie, tą niegodziwość, ten grzech, te wszystkie rzeczy, przeciwko którym głosił, ale jednak wiedział, że każdego ranka Boża wierność nie zawodzi. Bóg jest z nim i Bóg jest wiernym Bogiem. Dlatego dodaje w dwudziestym czwartym wersecie: Pan jest moim działem, dlatego w Tobie mam nadzieję.
To jest piękne. On zrozumiał, że to Bóg jest tym, który jest jego dziełem, który jest dla niego wszystkim, jest najważniejszy. I dlatego on ma w tym nadzieję i tego się trzyma. Nie tych okoliczności, nie tego, co wokół niego, ale tego, że Bóg jest wierny. Bo on zrozumiał, że Bóg jest wierny nie dlatego, że ja wszystko rozumiem. Że Bóg jest wierny, bo ja, bo wszystko mi się układa, wszystko jest po mojej myśli. Bo Bóg jest wierny, bo wszystko jest zgodnie z tym, czego oczekuję. Ale on zrozumiał, że Bóg jest wierny, bo taka jest jego natura i on może mu zaufać i on może się tego uchwycić, że Boża wierność jest wieczna i niezmienna. Dlatego chcę ci powiedzieć, drogi przyjacielu, bez względu na to, w jakiej jesteś sytuacji, być może jesteś w takiej ciemnej dolinie, może czujesz się emocjonalnie tak, jak czuł się Jeremiasz, ale chcę ci powiedzieć, tak za, za Jeremiaszem, Boża wierność nie zawodzi. Bóg jest wiernym Bogiem. I chcę ci powiedzieć, że być może nie widzisz jakichś fizycznych, namacalnych zmian sytuacji w twoim życiu, ale bądź pewien, że Boża wierność nie zależy od okoliczności, w których się znajdujesz. Okoliczności w twoim życiu nie zmienią Bożej wierności i tego, że Bóg jest, był i będzie wierny. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.